Witamy w kolejnym naszym serwisie informacyjnym. Dzisiaj znowu przedstawimy drastyczną sytuację, którą jest powódź w krapkowickim Otmęcie. Tu widzimy po raz kolejny skatepark, który no jest już <laughs> mniej zalany niż ostatnio, jak tu byliśmy, ale jest nadal woda, jest ona bardzo, ale to bardzo zanieczyszczona. Tu jeszcze, zobaczmy, może zbliżę, kurwa zbliżę. I tam widać coś czerwonego. Jo, co to jest? To ja nie wiem. I tam jakiś człowiek chyba woła o pomoc. I zaraz przenosimy się o właśnie tam, gdzie jest ten człowiek. Teraz może jeszcze oddam głos mojemu kolejnemu specjaliście, Andrew, który przedstawi nam sytuację, która dzieje się tutaj.
No jak widać, kutwa, skatepark jest w ciągłym niebezpieczeństwu ekonomicznym. Tylko czekamy, aż ta woda przepłynie na drugą Polskę. No i mamy nadzieję, że wszystko wypłynie po naszej myśli. Tak. Kutwa.
Zejdźmy może troszkę niżej i zobaczmy to z bliska.
No właśnie.
Zobaczmy, no pięknie zalane tereny. I tu może zbliżę, jest statek kosmiczny, który już stoi, nie płynie, lecz stoi.
Tak. Lecz wczoraj jeszcze płynął. Tak.
Wczoraj tak, dobrze mówisz, płynął. Ale zobaczmy tam jeszcze w oddali, chyba bramka. Ona chyba przypłynęła z Madrytu, z samego Santiago Bernabeu, no a tu Camp Nou, dokładnie.
Na Camp Nou.
I co tu jeszcze można powiedzieć? No woda nadal się znajduje na skateparku, który no jest jeszcze zalany, jest jeszcze zanieczyszczony jakimś gównem.
Woda i woda.
I może przenieśmy się dalej w stronę placu zabaw, w którym no bawią się dzieci, ale jeszcze nie. No i właśnie jesteśmy właśnie na placu zabaw, no który jest też również, zobaczmy, zalany. No i zobaczmy na to, no są rzeczy ze skateparku, które no przewędrowały nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak skatepark.
Chciałbym jeszcze dodać, że jak widać na wodę po prostu zmieniła się w tak zwane gówno.
Tak jest, gówno i jeszcze raz gówno.
Śmierdzi syfem, no i kurwa
No,
bez komentarza.
dokładnie. Zobaczmy dalej, przejdźmy troszkę dalej i zobaczmy. Zobaczmy tam w oddali. W oddali znajdują się, poczekajcie, huśtawki. No to można teraz nazwać je huśtawkami wodnymi, bo znajdują się w wodzie. No i tu jeszcze raz ta bramka.
Nowa atrakcja dla
Tak jest, no myślę... Oj, zobaczmy tutaj. Śmietnik. No świetny śmietnik. Ławka też wodna, widać. Tu ślizgawka do gówna, no proszę państwa, tego jeszcze nie było.
No to jest nagły wjazd.
Taki, tak właśnie, wjazd do gówna, no. Jakiś nowy świat, nie wiem. I zobaczmy, tam jeszcze jest piaskownica, też wodna, no co to? Jest tam w oddali, może zbliżę jeszcze bardziej. Kogut wodny i o to chyba dzieciom chodzi, żeby wszystko było wodne, bo zbliża się lato. Ciepłe dni. I zobaczmy teraz może, o, widzimy tam pajęczynę Spidermana. No może przeniesiemy się tam zaraz i...
Sam ją kutas uszył.
Tak jest, <laughs> uszył ją. No i przenosimy się zaraz, zaraz do was wrócimy. No. No i witam państwa ponownie. Teraz znajdujemy się właśnie na samym czubku sieci, która no tydzień temu była, można powiedzieć, wodną siecią, bo znajdowała się praktycznie cała pod wodą.
Zgadza się.
Tu widzimy, jakie otacza gówno. No zobaczmy, traktor! Proszę państwa, co się dzieje?
Zapierdziela skubaniec.
I tu widzimy, no dookoła, no jedno wielkie, tak jest, gówno, no i widzimy.
Gówno.
Tu może pokażemy w oddali plac zabaw, troszkę zbliżę, no widzimy, no.
Z lotu ptaka.
Tak jest, lotu ptaka, który leci nisko. To tam, proszę państwa, skate park. No i tam nasze pojazdy i może...
Zwróć uwagę jeszcze na tą polanę, która jest obsiana przez same
Tak jest, zobaczmy tam polany
gęsi.
na drugim świecie. No zobaczmy, tam też zalany. Widzimy tu cmen, który też był zalany, lecz teraz trwa remont podłóg i cementu. No i tu zobaczmy, jeszcze zobaczmy raz pajęczynę, no świetna jest, świetna jest.
Trzyma się skubana.
Tak jest. Tu zobaczmy, przechodnie boją się jeździć tymi ulicami, bo one śmierdzą.
Właśnie jeden członek daje dyla.
Tak jest, członek, dyla daje. Co tu jeszcze powiedzieć, no? No zobaczmy jeszcze raz te gówno, no bo naprawdę jest co popatrzeć, jest na co popatrzeć.
Tam jest, zwróć uwagę, martwy Red Pepper.
Zobaczmy, Red Pepper martwy, no to się nieczęsto zdarza. No, a tu widzimy, no, mi to przypomina, no nie wiem, jakiś, no jakąś łódź podwodną.
Jak można takie coś porzucić? Noga może.
Łódź podwodna, nie wiem, no, Niemiec, Szwabów czy Amerykanów, nie wiem. Tu, no, ten plac zabaw, no, jest niesamowity. I tam w oddali żółty dom, który, no, nie wiem, czy był zalany, chyba nie, bo jest naprawdę wysoko.
No i nie, zobaczmy, jeszcze tam górka jest i tam też była zalana. Zobaczmy działki, które są, no, brzydko niehistorycznie mówiąc, rozpierdolone. O, właśnie jedzie auto z Red Pepper. Już przejechało.
No, można powiedzieć, że z Werony, ale jeden chuj.
Tak jest. Dobrze, na dziś to kończymy. Myślę, że Państwu pokazaliśmy bardzo dużo dzisiaj. No i następnym razem może będzie więcej i wejdziemy w głąb, jeszcze bardziej w głąb oceanu, tak jest gówna.
Tego
Dziękuję Państwu. Hencyk, do widzenia.
Z tej strony Rafał Baciboricz.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i ja też Państwa żegnam. Hencek, do widzenia. No i wróciliśmy do miejsca, no, w którym rozpoczynaliśmy. No, tu właśnie znajduje się, zobaczmy, nasza tratwa, no, która no, sprzyjała nam do końca naszej wędrówki. Zobaczmy, no, ona jest niesamowita, skonstruowana przez samego Einsteina. No, zobaczmy, tu znajduje się tyłek, tu przodek. No, może powiem parę słów, którą... No, powiem o niej tak, no, jest zajebista, bo przepłynęliśmy ją, no, rzeki, ocean, no, zobaczmy, przez te gówna wszystkie przepływaliśmy.
Przez te gówno. Spójrz na te morskie potwory, które tutaj wylęgują się.
No, właśnie, morskie potwory. I mamy taki środek, no, te deski są właśnie
Dotlenowe.
antypotworowe, które znajdują się, o właśnie tutaj. No i zobaczmy jeszcze raz tą łódź, naszą tratwę, która no sprzyjała nam. No świetna, świetna była, naprawdę świetna. No i teraz już żegnam się do usranej śmierci. Encyk i Pęcyk.
Pęcyk.
Do widzenia.